Hej wszystkim, z tej strony Charmin i witam was bardzo serdecznie w Planet Zoo. E, słuchajcie, jest to taki odcinek próbny, <laughs> jeżeli mogę tak to, słuchajcie, nazwać. Wybudowałam już wejście do zoo i wybudowałam te największe rzeczy, które oczywiście e, zawsze trzeba mieć, bynajmniej tyle się nauczyłam grając sama. E, I tak, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie pytał, nie z tego jakiejś tam wielkiej serii nie będzie, ja wam będę po prostu pokazywać, co tam ciekawego mi się udało zrobić. I teraz tak, tu już troszeczkę porobiłam i mamy początek dla wielbłądów, które kupiłam i sobie chyba już, czy one już siedzą? Teraz zobaczymy. Tak, już mam w magazynie zwierząt, mam dwa wielbłądy, a tu widzę, że przyszły jakieś nowe i nawet nie są takie strasznie drogie. W sumie to bym kupiła, tylko musimy najpierw spojrzeć, jakie one mają tutaj ee, procenty. W sumie ten nie jest taki zły, tego moglibyśmy kupić. Zaadoptujmy. A facecik? No facet też nie jest taki zły, ale też moglibyśmy go zaadoptować. No i co? I panie też jeszcze jedną. Ta ma większy gen płodności, ale gen odporności ma taki sam. No dobra, bądź co bądź. Słuchajcie, zaraz ruszymy z tym wszystkim. Ja chciałam wam tu jeszcze tylko pokazać, tak? Tu mamy takie wejście, które będą wielbłądy nam prowadziły właśnie do głównego. Jesteśmy w ogóle na ala Saharze i... Znaczy Saharze. W sumie to jesteśmy w Australii, bo stwierdziłam, że zrobimy sobie zoo w Australii. Tak na, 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 na cześć Jadena. E, no i tak, słuchajcie, potrzebny jest nam budynek dozorcy. Może zaczniemy od tego. Piszemy sobie dozorca. Czy to jest to? Mały budynek dozorcy. Czy ja tego nie wybudowałam? Mi się wydawało, że miałam to. No ale dobra, jak nie, to nie. Jak nie było, to, to, to wybudujemy jeszcze raz. Ogólnie jestem noga z budowania i idzie mi jak krew z nosa, ale no jako, jako, jakoś to będzie. Słuchajcie, weźmiemy sobie te zwierzaczki i byśmy je musieli... Te tutaj. I byśmy je musieli poprzenosić. Weź je przenieś ją. Tutaj jest co? To nie, do kwarantanny. No i tak to musimy zrobić z każdym zwierzakiem. Przenieść do kwarantanny. I tak dalej. Musimy w ogóle zatrudnić ludzi, bo nie mamy nikogo. Ale to za, za chwileczkę. No i będziemy pracować nad naszym wybiegiem, ale to też jak te wszystkie zwierzaczki już sobie będą tutaj siedziały w kwarantannie. Dobra. No i teraz musimy zatrudnić.
Stafy. Gdzie to było? Personel. No i tak, żadnego opiekuna nie mamy, także opiekun jest. Teraz co? E, byśmy potrzebowali technika na pewno, żeby nam się nic nie stało. Mówię, nie grałam długo, także jeżeli ktoś ma dla mnie jakieś tam, wiecie, e, pomysły albo coś i tak dalej, to mówcie. Ja bardzo chętnie, że tak powiem, e, będę słuchać. No i może jeszcze weterynarza. Okej, no to mamy, słuchajcie, wszystko. Chodźmy tutaj do naszego wybiegu, żeby niech te zwierzaczki sobie, słuchajcie, tam posiedzą w tej kwarantannie, bo to im chwilę mija, a ja bym chciała, żebyśmy tutaj zrobili jakoś wejście. Yy, brama wybiegu, no niby jakoś tak tu byśmy mogli to poobracać i zrobić na przykład w tę stronę. Tylko pytanie, czy on się potem tu dostanie. Miejmy nadzieję, że tak. Także zróbmy to tak. Weźmy tego ka- kamulca chyba, bo oni chyba przez to nie przechodzą. Nie wiem jeszcze, dlatego, słuchajcie, pytam. Dobra, dziękujemy. Już więcej nic stąd nie chcę. Kamulca weźmiemy i najwyżej go obrócimy. Mówię, jeżeli chodzi o budowanie w tej grze, to po prostu <laughs> mnie to doprowadza do cholery jasnej. I ja nie rozumiem, jak, jak tu można po prostu czerpać z tego jakąkolwiek przyjemność, bo mnie trafia szlak. Powiem wam, że mnie trafia szlak. I po prostu za każdym razem, jak mam coś zrobić, coś wybudować tutaj, to, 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 to nie. Dobra, weźmy to jakoś tu. Okej. I do góry. I będziecie tutaj czasem patrzeć właśnie, jak ja się siłuję, ale obiecuję, że tego nie będzie za dużo. Obiecuję, że się skupimy na zwierzaczkach. Bo ja, tak jak mówię, no budowanie to nie, moj, nie moja ta, ale może obudujemy to troszkę bardziej. Chodźcie, tutaj potrzebujemy sa, sa, sawannę, tak? Sawannę albo pustynię. To była pustynia. Wielbłądy mamy na pustyni, a nie, Haniu. No dobrze, to niech tam tu będzie, chodź tu. Złapiemy cię. Oj, nie to. Tu też nie było to. Zwierzę jest gotowe do wypuszczenia z kwarantanny. To cudownie. Zaraz, zaraz się tym zajmiemy. Tylko ja to tu obuduję tak troszkę bardziej. Kolejne zwierzę. Dobra, to jak one tam wszystkie nam wyskoczą, to wtedy będziemy mogli się nimi zająć i trzeba będzie oczywiście zobaczyć, czy one tu się nam nigdzie nie wydostaną, bo to mnie też zawsze <laughs> stresuje, czy one się wydostaną, czy nie. Także, dobra, tutaj trzeba zrobić, żeby one nam tu nie, nie uciekły, chociaż nie powinny, bo zrobiłam troszkę w dół. Tu mają takie małe dopicie, mam nadzieję, że będą z tego jako, jako tako korzystać. A mi się włączył słowotok, ale dobra. <laughs> Jakoś przeżyjemy. Dobra, to gdzie są te nasze, są zwierzaki? To byśmy was wzięli wszystkie. Przesuniemy was tutaj. Czy ja mogę?
A nie, czekajcie, nie mogę, bo tam nie zrobiłyśmy, nie zrobiłyśmy dojścia, także momencik. E, to było w trasy. I tu mamy tylko dla personelu, żeby nam tu nikt nie chodził. Proszę bardzo. Tu jakoś to potem obudujemy, ale czekam właśnie na wasze pomysły, słuchajcie. Dlaczego nie... Nieprawidłowe miejsce docelowe? Czemu ja nie mogę tutaj ich zrobić? Dlaczego? Bo, bo co? No słuchajcie, nie wiem dlaczego. Dlaczego ja tu ich nie, nie mogę wsadzić, tych zwierzątek? Może ja coś źle zrobiłam, może ta brama to, to, nie, to nie to. No niby dobrze. Wiecie co, poczekajcie, zaraz tu ogarniemy. Ja myślę, że to chyba było... Gdzie, gdzie to było? A, tu. Dobra. Słuchajcie, już wiem dlaczego. Ale ja bym chciała, żeby to nie miało żadnego brak. Bo ja już tu wszystko obudowałam. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. No na razie się, się, się uczymy się, się, <laughs> także jakoś to nam będzie. Jaden jak zwykle kicha z tyłu. Jak zawsze. Po prostu nie mogę tego wypleść z moich nagrań. No ale cóż. No i dobra, mam nadzieję, że tak, tak to jest dobrze. Dobra, zwierzaki. Chodź tatu, mam nadzieję, że teraz już możemy wszystkie. Przesuń. Możemy. No i pięknie. Mamy pierwsze wielbłądziachy. Zaraz tu się dowiemy, co one tam muszą jeść, co im się podoba, co im się nie podoba. Pełna kolejka personelu, to dobrze. No i teraz tak, dla człowieków musimy ich kształcić jako tako, powiedzmy. I musimy tu postawiać takie, nie wiem jak to nazwać, informacje o zwierzaczkach albo coś, by oni mogli się po prostu dobrze nauczyć. Także proszę bardzo, tu też postawimy, żeby wam zasłaniały zwierzaki, się zawsze śmieję, jak to robię. No tu takie wielkie. No i mamy pierwszego, pierwszego wielbłąda. No i kolejnego. Dobra. Okej, chodźcie tu. Ja jeszcze wielbłądów nigdy nie miałam. Wyglądasz całkiem zacnie, ale teraz musimy tak, musimy się dowiedzieć, co im się tutaj nie podoba, także okej, potrzebują więcej skały, troszkę mniej piasku. Także dobra, robimy sobie na teren. Mamy skała szorstka, skała, skała gładka, no to może skała gładka. Wielkość zrobimy troszkę, troszkę mniejszą, no i lecimy z tym.
Czy wam to się już podoba? No się podoba. Całkiem mają spoko obszar. Mógłby być troszkę większy, ale nie jest jeszcze tak źle. No ale teraz patrzymy. A wam się te nie podobają. No dobra. No to tak ładnie wyglądało. No okej. One by chciały troszkę więcej tego pokrycia, także zaraz tutaj sobie coś wymyślimy. E, ale na początku, czy ja będę miała jakieś zabawki dla was? Mam nadzieję, że tak. To było na wybieg. I czy tu mogę sobie zrobić zwierzę, gatunek? I to będzie wielbłąd, czyli na samym dole. Wszystkiego, okej, wielbłąd. Wiel-, o, wielbłądy lubią takie rzeczy, to dobrze. Ja już mam troszeczkę tutaj, słuchajcie, odblokowane. No bo wiadomo, grałam sobie wcześniej, żeby aż takim głąbem nie być, także dajmy im tu zabaweczki. O tutaj, żeby człowieki je dobrze widziały, to dam to dosyć blisko. Możemy, możemy. I one podobno nie potrzebują żadnego schronienia, ale ja mówię podobno, bo <laughs> nie, nie jestem co do tego pewna. E, ale zobaczymy. Jak im będzie źle, no to oczywiście zrobimy im to schronienie. Lodowy blok. No dobra, okej. To ja je już, słuchajcie, puszczę. Czy wam tu się wszystko podoba, czy się nie podoba? Dobrze, tu zaraz zrobimy o wielbłądach informację. Mhm. A tu dopiero tylko dwa przyszły te wielbłądziachy, przecież mamy więcej. No i dobra. Czy, czy wszystko poza tym wam się podoba? Jakość ostatniego posiłku. Ale no dobra, nad jakością to będziemy się, słuchajcie, zastanawiać potem. E, tak, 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 one zaraz tutaj przyjdą. No i wy byście chciały więcej. A, najważniejsza rzecz, jaką muszę zrobić, to to, czy one mi stąd nie uciekną. Jedyne, gdzie mogą chodzić, to tutaj i bardzo dobrze. O to mi chodziło. Po prostu świetnie. Mam pierwszych gości. Witamy, witamy serdecznie. Na początku mi się nie będzie podobać, no bo wiadomo, małe zoo, mamy <laughs> tylko na razie dwa zwierzaki, reszta leci. Ale no dobra. Zapraszamy. Jezu, ile ich się tutaj nagle zrobiło. No dobra. Trzeba ich tutaj, słuchajcie, poinformować o zwierzaczkach. Także robimy tak, żeby wiedzieli, co oglądają. Dobra. No i bardzo ładnie, prawie, słuchajcie, na blisko. No czy ja mogę nie to złapać? Jeszcze średnio umiem w klikanie w tej grze i bardzo mnie to denerwuje, bo czasem jak coś kliknę, to działa, a czasem jak kliknę, to nie działa. Okej. Proszę bardzo, wielbłąd, wielbłąd. Tu się jedno wkryło w ogóle w tego, w podłoże, ale też może być. No i pięknie. W takim razie, słuchajcie, mamy nasze wielbłądziachy. No i teraz trzeba by im coś tutaj porobić. No jak im się te podobają, to dobrze. To zrobimy im tu jakoś tak.
Dobra. A czy takie wam będzie się podobać, czy też średnio na jeża? Już patrzymy. Nie, to im się nie podoba, także dobra, tego, tego nie było. <laughs> Tego nie było. Czy nadal wystarczająco macie miejsca? No prawie nie. Dobra, słuchajcie, w następnym odcinku zrobię im troszkę więcej. Jak one krzyczą, panie. Ale, ale palmy wam się podobają z tego, co widzę. Także palmy mogą być. Niech i będą. Te też nie są takie złe. Także je też jakoś tak tu położymy i może troszkę bardziej w glebę byśmy je wbili. Dobra. No i proszę bardzo, daktylowiec. Tylko proszę mi tam się nie bić, dobrze? Co wam się dzieje? Co wy robicie? Wiem, że tutaj też zwierzaki się biją, jak jest ich na przykład za dużo, także troszkę mnie to martwi, ale no niby, niby, niby jest okej, niby jeszcze nie jest tak źle. Aha. Że bilety są za tanie, a to ci nowość. A my tylko trzy czarżujemy. O, to niedobrze, dobra. Nie no, dzieci to może sześć. I zapomniałam o najważniejszych. Gdzie, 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 gdzie to będą te takie koszyki zielone? Nie mam pojęcia. Tu też nie. A, tak, donate boxy tak zwane. Musimy dać donate boxy, bo z nich się najwięcej zarabia. Także moi drodzy, pro, pro, proszę ja was bardzo. Tam jest straszna kolejka. No dobra, słuchajcie, to mamy wielbłądziachy. Może wam się troszkę bardziej przyjrzymy. No i, i piękny jest. Znaczy piękna, bo to jest chyba kobitka, bo jest mniejsza. Tam są panowie. No i wam chyba te człowieki aż tak bardzo nie przeszkadzają. Dobra, lecimy do góry. Ale ja bym tutaj jeszcze zrobiła jakąś ekspozycję. Tylko gdzie one były? Może tutaj eks... Ekspozycja... Nie. A jak tutaj zrobię na wszystko? Co mała ekspozycja. Jakąś małą ekspozycję, słuchajcie, żeby tutaj jeszcze coś było. Jakieś ga-, gadziochy im tutaj zrobimy albo tak. No tutaj całkiem ładnie. Gość V I P przybył do zoo. A! Z nich, słuchajcie, mogę dostać dwadzieścia listków. Za listki kupuje się takie lepsze zwierzaczki. Jak widzicie, ja tych listków nie mam zbyt dużo. <laughs> No ale cóż. Dobra, trzeba by tutaj... Poproś o zwierzę w ekspozycji. Tu nie mamy żadnych, a także kupmy coś. Ja nie lubię, słuchajcie, węży, także od węży się trzymamy z daleka. Ale moglibyśmy kupić sobie jakąś żabę albo coś. Teraz uważają, że bilety są za drogie. No to by się, kurczę, zdecydowali, nie? Liściołaz złoty, ładny.
A tu są legwany. To może byśmy kupili legwana, kobitkę i faceta. Ja wiem, że też muszę uważać, żeby one mi się za bardzo nie namnożyły, bo potem jest źle. No dobra, to kupmy legwana. Adoptuj. Yy, I tutaj on ma tylko taką płodność średnią, to też ma płodność średnią. Czas życia to już w ogóle. On jest szlachetny, okej, niech i będzie. No dobra, ten, ten chyba jest najlepszy, także zaadoptujmy go. Zwierzęta w ekspozycji. One chyba też, czy wy zwierzaki musicie iść do kwarantanny? Tego nie pamiętam. Nie, nie muszą. No to, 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 to pięknie. To sobie zrobimy tutaj. Idź tu. I teraz pana też. Idź tu. Dobra, to także tutaj coś już będzie. Musimy im tutaj dobrać temperaturę. Jest ok, ale wilgotność jest zdecydowanie za mała, także chodźmy dalej. Tak, tak, ja wiem, że zwierzę nie przebywa w środowisku optymalnym. Musimy zobaczyć, czy nie zadałam troszeczkę za dużo. Chyba za dużo. A, idealnie. No i dobra, mamy, słuchajcie, no, nowych, także wi- witamy. Tu bym zrobiła jakiś skalniak. Także zaraz się tym zajmiemy. W ogóle jakie są? O, takiego tego bym tu postawiła. Troszkę mniejszego. A to co to? O, to jest ładne. Dobra. Okej. Jejku, jak tam te wielbłądy krzyczą, cię panie. No i, no i, no i ładnie, no i ładnie. Jakoś żeśmy zagospodarowali to miejsce. Pieniądze nam nareszcie idą do góry, także nie jest tak źle. Jakieś ławki by się może przydały dla gości. Czy wy tutaj coś możecie sobie u-, u-, usiąść? Chyba tak. Nie wiem, czy z tamtej strony mogą siadać, jak im tak zrobię. Dobra. No i może jeszcze tu. Dobra. Jak, jako tako mamy, może zrobimy im tutaj, żeby nie, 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 nie karmili, nie daj Boże, tych wielbłądów nie wiadomo czego. Także proszę nie karmić. Mam nadzieję, że będą widzieć. Proszę nie, nie karmimy. No i dobra.
To może by było na tyle. Wiem, że jeszcze na pewno by się przydały jakieś im tutaj sklepy, ale też nie, nie do końca... Teraz są za drogie. Nie do końca wiem, jak tutaj te wysepki porobić i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że zrobimy coś tutaj. Jakiś taki kącik do ż-, żreniowy czy coś. Zobaczymy jeszcze. Ale teraz się zastanawiam, jakie zwierzaki byśmy chcieli kolejne. No bo mamy już takie typowe dla regionu, tak, wielbłądy. W Australii w ogóle żyją e, jedyne wielbłądy, które jeszcze są nieudomowione. Tak, wiem, wiem, przeszkoliłam się. <laughs> J D nie wiedział, ja wiedziałam. E, no i teraz się zastanawiam, co by tutaj innego zrobić, bo tu nie chcę, żeby oni widzieli te dla staffu, tak zwane. Tam teraz widzę, że tam teraz nikt nie chodzi w tamtą stronę, teraz wszyscy chodzą tutaj. No niech też i tak, niech i też tak będzie. Czy ja tu mogę kliknąć w końcu? Tak, tu jest, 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 wszystko mówi. A to tu? Hmm, teraz tego nie mogę zaznaczyć. Chodź tu. Nie to. To. Nieważne, będę się z tym biła później. <laughs> No i dobra, słuchajcie, ja im troszeczkę ten wybieg powiększę, może w tamtą stronę jakoś, wtedy zrobię dookoła, albo taką tu wysepkę jak będzie szła, tak myślę, że możemy tak, słuchajcie, zrobić. No i tak jak mówiłam, słuchajcie, ta seria nie będzie jakaś w-, w-, wielce pojawiała się często, ale chcę Wam też dać troszkę, nie wiem, jakiś sneak peek, co ja tutaj robię, także wiecie, ogólnie będę sobie grała więcej sama. O, wkrótce będą się parzyć. Cześć, miśki. No, do, no dobrze, mi-, misiu, misiu, tak, dobrze, rozumiem. E, ale będę chciała Wam, powiecie, po prostu pokazywać, co się tutaj zmienia, dlatego też słucham Waszych, nie wiem, próśb co do zwierzaków albo jakiegoś pomysłu, co by gdzie tutaj można sobie zrobić. Co tu się dzieje? Czemu dobrostan jest taki niski? Ja tu gadu gadu, a temperatura jest za wysoka? Weź, weź mi to pokaż. Tak? Wam jest za ciepło? No dobra, jak wam jest za ciepło, no to już. Cze-, cze-, czemu mi wtedy pokazywał, że jest dobrze? Aha, może jeszcze troszkę? No i dobra, teraz powinno być już dobrze, już nie powinny się tak denerwować. Okej. E, no i tak, jak macie jakieś pomysły, to kochani, oczywiście mówcie. Ja jestem bardzo ciekawa, co tutaj można sobie pobudować i tak dalej. No jeszcze najlepiej mi to nie idzie, ale jakoś to będzie. W ogóle brudno na ten wybieg. Mam nadzieję, że tutaj ktoś przyjdzie posprzątać. <laughs> E, no i powiedzcie mi, co byście chcieli. Oczywiście gramy na franczyzie, więc tutaj nie wszystkie zwierzaki będę mogła kupić, ale oczywiście będę brała wszystko pod uwagę, także będę Wam dziękowała. No i słuchajcie, no dzisiaj to by było na tyle. Także patrząc sobie na nasze wielbłądy odpoczywające, mam nadzieję, że Wam się podobało. No i słuchajcie, do usłyszenia!